Cześć! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój nowy zakup. Wczoraj sobie kupiłem taką oto szafeczkę. Kupiłem ją w Merkury Market. Kosztowała niecałe 900 zł. Dokładnie 879,99. Zaraz sobie ją rozpakujemy i zobaczymy, jak się prezentuje. Słuchajcie, szafka waży 58 kg z opakowaniem. Słuchajcie, teraz muszę tę szafkę jakoś stąd wyciągnąć. Patrzcie, jak ta szafka jest fajnie spakowana. Podnosimy sobie pudełeczko i tada, szafka jest wyciągnięta. Szafka tak się prezentuje. Tu widzę, że ma już blat porysowany. Ale jest folia także naklejona. Myślałem, że to nie jest porysowane, ale to jest folia.
Słuchajcie, nie ma w szafce nóżek, kółeczek, nie wiem, gdzie te kółka spakowali. A, dobra. Tu mamy rączkę. A tu będą kółeczka. Słuchajcie, nie wiem, czy tak wszystkie są szafki pakowane, ale faktycznie pomysł z tym pudełkiem jest fajny. Przecinamy taśmy, pudełko wychodzi do góry. Jak widzicie, tu jest goła blacha, nie ma żadnej gumy. Ale otworzyć sobie można szuflady w każdym miejscu, gdzie chwycimy. Powiem wam, że te prowadnice nie są takie ciasno, dość to chodzi wszystko. Nie da się ich... O, nie wlecą. Ale bardzo fajnie się prezentuje. Nie rozumiem, dlaczego nie jest jeden zamek do tego, do szuflad i do boku. Moim zdaniem wystarczyłby na jeden kluczyk, a tak trzeba szukać, kombinować. Zamontujemy teraz sobie do tej szafki kółeczka. Tutaj w tym pudełeczku powinny być. Śrubki. Część śrubek luzem, nie wiem dlaczego. Aha. Przy każdym kółeczku są śrubki.
Kółka tak wyglądają. Powiem Wam, że to tworzywo to jest twardy plastik. Może troszkę się jest gumowaty, ale są dwa kółka skrętne. Rozmiar 125 razy 32. Dobra. Żeby zamontować kółka, szafkę sobie na bok przewróciłem. Teraz sobie je rozkręcamy. No i dobra, słuchajcie. Kółka podokręcałem. Podniosę teraz sobie tą szafeczkę. Dokręcę rączkę. Szafka poskręcana. Teraz słuchajcie, dorobiłem sobie taki tutaj zestaw tuningowy. Zaraz wam go pokażę. W tej szafce nie ma takich gumowych podkładów. Ja sobie powycinałem. Także teraz sobie podkładam. Powiem wam, że taką mam tanią szafkę narzędziową, malutką. Oryginalnie były tam z gumy wkłady. W tej szafce nie ma. No ale mam taką gumę, więc powycinałem sobie.
No i tada, szafka zrobiona. Jeszcze tutaj, słuchajcie, z boku też sobie dorobiłem. Wszystko ładnie leży. Co do wad, jakie zauważyłem w tej szafce, to Wam pokażę. Ten blat, po prostu możecie zobaczyć, ugina się. Jeżeli coś Wam się tu rozleje, może tam polecieć pod szafkę. Dlatego ja w najbliższym czasie po prostu sobie tutaj za to zasylikonuję. Tak żeby jak w razie czego coś by mi się to rozlało, no to nie poleci mi na klucze, na narzędzia, no nie wleje się po prostu pod ten plastik. To jakoś powinno być tu zabezpieczone. No ale za tę cenę nie ma co się spodziewać cudów. I tak uważam, że w tej cenie nie kupicie nic lepszego. Szafka jest bardzo ładnie wykonana. Prezentuje się też super. Kolor tej szafki to jest taki czarny mat. Jak słyszycie, ta farba jest taka trochę szorstka, no będzie łapać brud na pewno. Ale ja sobie zaraz ją WD-40 przejadę. Trochę ją tak na oliwie, może będzie bardziej śliska, tego brudu nie będzie łapać. Tam jest taka czerwona moja stara szafeczka. Powiem wam, też jest bardzo fajna. Tak jak mówiłem wcześniej, w tej szafeczce już gumy były powkładane. Kosztowała coś, nie wiem, 400 zł na Allegro, ale jest bardzo fajna. Malutka, a dużo kluczy się zmieści. Niestety ona jest fajna tylko, żeby ją postawić gdzieś z boku i nie jeździć. Jest strasznie wąska i podatna na różne przechyły, łatwo ją wywrócić, także jest w sam raz do garażu małego, no ale nie, że tak, żeby stała, nie żeby jeździła. A ta, jak widzicie, całkiem fajna. Przypomina szafkę firmy Target, ale tak uważam, że ta ładniej się prezentuje. Jest ładniej odmalowana, ciekawiej wygląda po prostu. Tu macie na tym pudełku wymiary tej szafki pokazane.
Szerokość 46 cm, długość 77, wysokość 97. Także jak widzicie, ma 7 szuflad. Jeszcze z boku to otworzę. Tak to z boku wygląda. Także nie jest chyba źle. Dobra, na tym kończymy ten film. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Cześć!